Podczas gdy na południu Europy porty Morza Śródziemnego od wieków łączyły kontynenty, a miasta takie jak Marsylia, Rotterdam czy Hamburg stawały się bramami dla przybyszów z Afryki, Bliskiego Wschodu i Azji, Finlandia pozostawała zamkniętą twierdzą północy. Jej porty leżały nad zimnym Bałtykiem, odcięte od wielkich szlaków migracyjnych, a jedynym realnym lądowym sąsiadem na wschodzie była ogromna Rosja, nie zaś otwarte imperia kolonialne, które ściągały ludzi z dawnych posiadłości. W latach powojennych, gdy cała Europa zaczynała odbudowę po drugiej wojnie światowej, Finlandia znajdowała się w szczególnej sytuacji. Wyszedłszy z wojny z ogromnymi stratami, obciążona reparacjami wobec Związku Radzieckiego, koncentrowała się przede wszystkim na własnych problemach. Podczas gdy Francja czy Niemcy otwierały swoje rynki pracy, podpisywały kontrakty z Ankarą i innymi stolicami, ściągając setki tysięcy gastarbeiterów, Finlandia wolała liczyć na siebie. Rąk do pracy szukała nie na południu, lecz wśród własnych obywateli. Chłopów migrujących z Karelii czy Laponii do miast, kobiet wchodzących do przemysłu, młodzieży, która rezygnowała z życia na roli. To dlatego, gdy w Niemczech zaczęły powstawać pierwsze duże społeczności tureckie, a we Francji i Belgii osiedlali się Algierczycy i Marokańczycy, Finlandia wciąż była niemal jednolita etnicznie. Nie istniały żadne umowy międzypaństwowe, które otwierałyby drogę dla gastarbeiterów z Turcji, Jugosławii czy Maroka. Nie istniały też żadne historyczne więzi, które czyniłyby Finlandię naturalnym miejscem dla migrantów z Afryki czy Bliskiego Wschodu. Nie było ani kolonialnych mostów, ani wspólnego języka, ani dużych diaspor, które mogłyby przyciągać kolejnych krewnych i znajomych. Przez długie dekady migracja do Finlandii była zjawiskiem marginalnym. Dopiero przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku zmienił ten obraz. Gdy runął Związek Radziecki, granice się otworzyły, a Finlandia, granicząca z ogromnym, chwiejnie transformującym się krajem, stała się miejscem docelowym dla tysięcy Rosjan i Estończyków. Byli to migranci łatwiej odnajdujący się w fińskiej rzeczywistości, często znający język, często związani historią regionu. To oni stanowili pierwszą, większą falę obcokrajowców w Finlandii, falę, która była zrozumiała i akceptowalna społecznie. Jednocześnie w latach dziewięćdziesiątych pojawiła się też inna, zupełnie odmienna grupa – Somalijczycy. Ich kraj pogrążył się w brutalnej wojnie domowej, a część uchodźców trafiła aż na północ Europy.
Była to jedna z pierwszych widocznych społeczności subsaharyjskich w Finlandii. W odróżnieniu od Rosjan czy Estończyków różnili się językiem, religią, wyglądem i obyczajami. Choć liczebnie stanowili garstkę, ich obecność miała symboliczne znaczenie. To oni otworzyli nowy rozdział w historii migracji do Finlandii, pokazując, że nawet tak odległy kraj może stać się schronieniem dla ludzi z innego świata. A potem nadszedł rok dwa tysiące piętnasty. Europa przeżywała wówczas największy kryzys migracyjny od czasów drugiej wojny światowej. Setki tysięcy Syryjczyków, Irakijczyków, Afgańczyków i mieszkańców Afryki Północnej wędrowało do Europy, przekraczając granice i szukając azylu. Fala ta dotarła nawet do Finlandii i choć kraj ten leżał z dala od głównych szlaków, w krótkim czasie przybyło tu ponad trzydzieści tysięcy osób. To była liczba ogromna jak na państwo liczące ledwie pięć i pół miliona mieszkańców. Społeczeństwo było zaskoczone, a politycy podzieleni. Decyzja władz była stanowcza. Finlandia przyjmie tylko tych, którzy spełnią ścisłe kryteria konwencji genewskiej. A to oznaczało, że większość wniosków została odrzucona. Podczas gdy Szwecja po drugiej stronie Bałtyku otworzyła swoje granice i przyjęła dziesiątki tysięcy Syryjczyków i Irakijczyków, Finlandia zachowała dystans. Odrzucała ponad połowę podań, a wielu przybyszów, nie chcąc czekać na negatywne decyzje, po prostu przenosiło się dalej, do krajów, gdzie szanse na pobyt były większe. Tak Finlandia ugruntowała swoją reputację kraju gościnnego wobec tych, którzy naprawdę uciekają przed prześladowaniem, ale twardego wobec migrantów ekonomicznych. W rezultacie dziś w Finlandii mieszka zaledwie kilkadziesiąt tysięcy osób z Afryki subsaharyjskiej, niespełna jeden przecinek jeden procent całej populacji. To liczba niewielka w porównaniu z milionami Afrykanów i Turków w Niemczech, Francji czy Holandii. Turków praktycznie nie ma. Brak kolonialnych więzi, brak kontraktów na pracę w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, brak silnych diaspor sprawił, że nie rozwinęła się żadna większa społeczność. Podczas gdy w Niemczech rośnie już trzecie pokolenie Turków, Finlandia pozostaje krajem, gdzie turecka obecność jest śladowa.
Das ist unser flüssiges Brot.
Dlatego właśnie Finlandia jest inna. Nie przez przypadek, ale przez splot czynników: geografię, historię, politykę i kulturę. To kraj odległy, zimny i surowy, którego społeczeństwo od lat stawia na samowystarczalność, a państwo wybiera ścieżkę restrykcyjnej polityki migracyjnej. I dlatego właśnie na tle Europy rozkołysanej falami migracji Finlandia pozostaje spokojną zatoką północy.
Dziś Finlandia pozostaje jednym z najbardziej homogenicznych krajów Europy. Około osiem procent jej mieszkańców urodziło się poza granicami, a wśród nich dominują Europejczycy, Rosjanie, Estończycy, Szwedzi. Afrykanie i Turcy to mniejszość w mniejszości, ludzie obecni, ale nieliczni. Powodów jest wiele. Geografia, brak kolonialnych więzi, twarda polityka azylowa, sceptyczne społeczeństwo i gospodarka, która nigdy nie potrzebowała masowych fal gastarbeiterów. Ale współczesność przynosi jeszcze inne odpowiedzi. Ostatnie lata pokazały, że Finlandia jest gotowa chronić swoje granice w sposób zdecydowany. Gdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Rosja zaczęła przepuszczać na granicę z Finlandią migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki, w geście politycznej presji Helsinki natychmiast zareagowały, zamykając przejścia graniczne i wysyłając sygnał, że nie pozwolą używać migracji jako broni. To wydarzenie przypomniało całej Europie, że dla Finów bezpieczeństwo i kontrola granic są priorytetem, nawet jeśli oznacza to krytykę ze strony części unijnych instytucji. Polityka imigracyjna Finlandii jest więc surowa, ale konsekwentna. Azyl przyznaje się niewielu, głównie tym, którzy potrafią udowodnić realne prześladowania. Wnioski są analizowane szczegółowo, a stopa odrzuceń jest jedną z najwyższych w Europie. Ochrona humanitarna, tak szeroko stosowana w Szwecji czy Niemczech, w Finlandii jest bardzo ograniczona. Nawet gdy pojawia się potrzeba rąk do pracy, rząd preferuje programy migracji zarobkowej z Azji i krajów sąsiednich, zamiast szerokiego otwierania drzwi dla uchodźców. Nie można też zapominać o społeczeństwie. Finowie to naród, który ceni spokój, porządek i jednorodność. Opinie publiczne pokazują, że duże fale migracyjne, szczególnie spoza Europy, budzą tu sceptycyzm, a partie polityczne, niezależnie od tego, czy rządzą lewica czy prawica, muszą brać pod uwagę nastroje wyborców. Dlatego nawet w ramach Unii Europejskiej Finlandia utrzymuje własny, restrykcyjny kurs. Pomaga w ramach ustalonych kwot, wspiera misje humanitarne, ale nie otwiera szeroko drzwi. I tu leży odpowiedź na pytanie, dlaczego uchodźcy nie jadą masowo do Finlandii. Bo wiedzą, że szanse na pozostanie są małe. Bo wiedzą, że kraj leży zbyt daleko od głównych szlaków migracyjnych. Bo nie znajdą tu wielkich diaspor, które mogłyby ich przyjąć i ułatwić start. Bo polityka jest surowa, a społeczeństwo niechętne dużym falom napływu.
Finlandia jest więc dziś przykładem w Europie. Krajem, który zachował swoją etniczną i kulturową spójność, który prowadzi politykę azylową bardziej restrykcyjną niż jego sąsiedzi i który pokazuje, że bycie częścią Unii nie oznacza automatycznego otwarcia granic. Na tle Zachodu pozostaje wyjątkowa, wyspą północnego spokoju, której historia, geografia i decyzje polityczne sprawiły, że fale migracyjne zawsze rozbijały się o inne wybrzeża.